Za y, tysiąc łapek w górę spotkacie Monograla w następnej grze i go pokonacie, a za to wręczę wam dwa kilogramy papieru toaletowego.
Siema, z tej strony Weziv. Jeszcze tak przed filmem chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz oczywiście wpadnijcie na mojego Instagrama Wezivty. Ponadto zapraszam na mój drugi kanał, link w opisie oraz w przypiętym komentarzu, no i jest tam mega fajny film, a oprócz tego bardzo mało nas dzieli od progu dwa i pół tysiąca subskrypcji na tamtym kanale, także zostawcie tam subskrypcję z dzwoneczkiem, tutaj również zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zapraszam do zapoznania z opcją wesprzyj, ponieważ można otrzymać naprawdę mega fajne rzeczy w zamian. Również zachęcam do wzięcia udziału w konkursie na siedemnaście tysięcy fałdolców, no i wszystko po prostu jest wytłumaczone, jak wziąć udział w tym konkursie właśnie w karcie, w filmie, w prawym górnym rogu, w filmie, który wam się teraz wyświetla. Każdy komentarz o treści woda serduszkuje, także piszcie w komentarzu woda, no a my już będziemy przechodzić do oczywiście filmu. Dobra, a więc lecimy obecnie na najlepszą miejscówkę według mnie, czyli oczywiście na Starka. Jest to moja ulubiona miejscówka ze względu na to, że jest tutaj mega ogromna ilość po prostu błędów w Fortnite oraz oczywiście jest tutaj dużo lootu, są również te stare itemki, no i jak widzicie dużo lam, także jest to naprawdę według mnie epicka miejscówka, no i możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i przypominam o konkursie na siedemnaście tysięcy fałdolców, wszystko co po prostu musicie zrobić, dwa, dwa dni temu po prostu w filmie wyjaśniłem, no i ten film macie, mieliście właściwie w sumie w karcie, na początku filmu dosłownie, także myślę, że każdy po prostu wie, jak wziąć udział. Zapraszam do zapoznania się właśnie, ponieważ siedemnaście tysięcy fałdolców to nie jest jakaś najmniej, ile można zdobyć, także co no, możecie zasubskrybować kanały wraz z dzwoneczkiem wszystkich youtuberów podanych w opisie. No i dobra, teraz... Teraz musimy e, tutaj sobie po prostu przyjść do dokładnie chyba tego miejsca? Nie, nie do tego miejsca. Ja nie pamiętam, do którego miejsca trzeba było przyjść. Chyba to było trzeba zrobić tak, tutaj. A więc jak wchodzicie po prostu, to idziecie jakby od tego miejsca, nie budujecie się tak jak ja się tutaj zbudowałem, także sobie to zniszczyłem, ponieważ tak nie robimy. Także no, zakładamy, że wchodzimy sobie do Starka tutaj głównym wejściem, no i po prostu idziemy na prawo bądź na lewo, ja pójdę po prostu na prawo. No i tutaj mamy takie pomieszczenie, tutaj możemy sobie zniszczyć skrzynkę albo ją otworzyć. No ja zrobię to i to. No i teraz, jeśli to dalej działa, tak, no to w tym momencie tutaj nam się odbija, no nie to pomieszczenie, nie to pomieszczenie, które tutaj mamy, ponieważ jest to całkowicie inne pomieszczenie. Jest to po prostu podobne pomieszczenie do tego, nie wiem dokładnie gdzie ono jest, chyba gdzieś tutaj, no gdzieś, gdzieś w tych okolicach wprawdzie. No, no i generalnie no to możemy tutaj, bo nie, nie wiem dokładnie gdzie jest to pomieszczenie, ale to nie jest to, ponieważ zauważcie, że tutaj są inne krzesła, tutaj są inne krzesła, także jest to inne pomieszczenie.
No, także to pomieszczenie, w każdym bądź razie, nie wiem gdzie jest, ale możemy z tej perspektywy po prostu je obserwować, ponieważ zauważcie, że tutaj na tym pomieszczeniu mamy nawet zegar na ścianie, czy co to tam jest. No a tutaj nie ma, także no ja za bardzo nie wiem gdzie to jest, nie mogę po prostu tego znaleźć, ponieważ nigdy nie latałem do tego pomieszczenia. No ale w każdym bądź razie dzięki po prostu, no temu czemuś możemy sobie obserwować tak naprawdę inne pomieszczenie, jakieś dziwne, ponieważ no jednak jest to inne pomieszczenie, jest ono inne, inaczej wygląda. No bo no to pomieszczenie jest całkowicie inne od tego, co nam się tutaj pokazuje. Także jest to taki błąd, taka ciekawostka. Niektórzy tego używają po prostu do jakichś celów. Ja nie wiem za bardzo gdzie jest to pomieszczenie, więc ciężko mi tego używać, ale czy można w ogóle za coś takiego dostać bana? I raczej nie, bo to jest celowe, myślę, przez Epika zrobione, to jest takie, taka ciekawostka, tak mi się wydaje. Także możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, możecie wejść na mojego Instagrama Wezivty, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama Wezivty, na mojego Discorda. No i co, myślę, że to jest dosyć prosty błąd, taki błąd ciekawostka.
Za y, tysiąc łapek w górę spotkacie Monograla w następnej grze i go pokonacie, a za to wręczę wam dwa kilogramy papieru toaletowego.
Dobra, także zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, no i my już będziemy przechodzić do kolejnego błędu. Dobra, a więc do tego błędu, z tego co wiem, to potrzebujemy mieć auta, także ja już mam autko. No i musimy polecieć na domenę Dooma. No i jest to błąd, który został podesłany przez was, przez jednego z moich widzów. Także właśnie go sobie dzisiaj przetestujemy. No i pozdrawiam oczywiście osobę, która napisała, napisała mi o tym błędzie. Najprawdopodobniej jej komentarz się teraz wam wyświetla na ekranie, jeśli nie zapomnę dodać. No, no i zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. No i jedyne co potrzebujemy tak naprawdę to potrzebujemy mieć autka. No i potrzebujemy pojechać na domenę Dooma, także no ja to teraz zrobię. Okej, dobra, udało mi się podjechać. Może szybko wymienimy na jakieś inne autko, bo podejrzewam, że może to nie działać na autku Starka, ponieważ kto lata na Starka i potem się przemieszcza na domenę Dooma. No jest to troszkę tak nie po kolei. Także zobaczymy. Może tutaj gdzieś będzie jakieś fajne autko. Tutaj mamy. O nie, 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 no nie, co ja zrobiłem, niedobrze. Ale dobra, wszystko jest ok. Dobra i... Dobra, no i teraz lecimy na domenę Dooma, także... No, ja sobie już pojadę, a może pojedziemy w sumie drogami. Myślę, że drogami możemy pojechać jak najbardziej, także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. No i wpadnijcie na mojego Instagrama, no i pamiętajcie o konkursie na czternaście tysięcy fałdolców.
I pamiętajcie oczywiście, że jeśli napiszecie w komentarzu woda, to ja wam przypnę serduszko, także każdy komentarz o treści woda serduszkuje. Także piszcie w komentarzu woda, a ja wam przypinam serduszka, no i sobie wymienimy teraz autko szybko. No i wykonamy ten błąd. Dobra, a więc jednak wyszliśmy sobie na solo, ponieważ na laboratorium to nie działa, także szybko polecimy sobie na domenę Duma, no i wykonamy sobie ten błąd. Dobra, a więc w każdym bądź razie teraz musimy sobie podjechać tutaj, zaparkować w taki sposób, tak mi się wydaje, nie wiem, bo robię to z opisu mojego widza, kliknąć E i jakimś cudem musimy wejść od razu do tego. Chyba że jakoś to tak zrobimy. Okej, no i... Okej, tak, to działa. Jeśli wejdziemy i będziemy, wejdziemy sobie jakby do tej łódki, to te auto wybuchnie. Także no jest to serio fajny błąd, ponieważ jeśli widzicie jakiegoś przeciwnika, no to wystarczy, że sobie tutaj postawicie auto, no i jakby on otrzyma oczywiście straty H P. Także jest to mega fajny błąd, no i za niego możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i no, naprawdę jest to mega fajny błąd. No i sobie od razu może z kimś pogadamy, ponieważ jak już mam emeczkę, to wypadałoby z kimś porozmawiać. Albo nie, pokażę wam jeszcze jeden błąd, jeśli mi się uda go pokazać wam. Tylko weź, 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 kolego. Dobra, dzięki. Super. Tak, to jest tutaj. Jak wejdziemy tutaj, to powinno nam się zbagować przez chwilę, tak. Zbagował nam się teraz itemek, także nie schowaliśmy go, tylko mieliśmy go tak jakoś dziwnie po prostu, no, zrobionego. Zobaczycie w sumie zaraz. Jak widzicie, tak do góry nam się bierze ten itemek, zamiast normalnie się schować. Także jest to mega fajny błąd, no i możecie za niego zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Także od razu pokazałem wam dwa błędy. Są to naprawdę mega proste błędy do wykonania, także myślę, że jeszcze tym bardziej możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. I wiecie co? Teraz sobie oddamy komuś te itemki. Dobra. Ej, kolego. Chodź, chodź, chodź. Dobra. No i jak widzicie, oddaliśmy mu itemki i cyk. Nie no, musiałem po prostu to zrobić. No, ale możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, możecie wpaść na mojego Instagrama, Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. My od razu sobie już wyjdziemy z gierki. No i pamiętajcie o tej łapce w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. Wpadnijcie do mojego Instagrama. Dobra, ostatni błąd jest mega prosty, no i tak naprawdę nie musimy nigdzie indziej iść niż tu. No i tutaj jak sobie wejdziemy w to miejsce, no to nam się jakby mega baguje, no ta animacja. No i możemy ją kontrolować. Normalnie w takich miejscach po prostu byśmy spadali, a teraz możemy ją kontrolować po prostu obracając się i sprintując. No i nagle tak nas minimalnie zaczyna po prostu teleportować. Także jest to <laughs> mega fajny błąd. No jest to taki ciekawostkowy błąd, ponieważ myślę, że byście go jakoś sensownie za bardzo nie użyli. Ale myślę, że jest to naprawdę mega fajny błąd i śmieszny, ponieważ no na większości takich struktur nie można czegoś takiego kontrolować, a my możemy sobie po prostu tutaj stać. I po prostu wystarczy delikatnie kontrolować sobie klawiszami ten błąd.
No i spróbujemy w ogóle ogarnąć tak, żebyśmy stali tylko. Można tak? Nie, ale można tak. O! Także, no jak widzicie, jest to mega śmieszny błąd, no i teraz... No i teraz udało nam się w ogóle zrobić coś takiego, że nasza postać sobie idzie do przodu na czymś takim, a to tego się normalnie nie da na żadnej innej rzeczy zrobić. Sprawdzimy, czy to działa też od razu po drugiej stronie, ponieważ w sumie jest to ciekawe, czy działa to po drugiej stronie. Dobra, ale w każdym bądź razie, dobra, teraz sobie wejdźmy i... Tutaj po tej stronie to chyba niestety aż tak dobrze nie działa. Tutaj gorzej działa, po prawej stronie lepiej to działa. Także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie do mojego Instagrama, Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i pamiętajcie, że każdy komentarz o treści woda serduszkuje, także piszcie w komentarzu woda, a ja wam przypinam serduszko. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. No a my już się będziemy z wami żegnać. Także trzymajcie się, no i cześć!